Siemano, tu philoposting, dzisiaj robimy krzyżóweczkę. Oczywiście, trzysta panoramicznych, Technopol. Idziemy! Pyk. Fioletowe. Ech, liczydło starożytnego Greka. Yy, nie znają. Wrzucenie kamienia do wody. Topienie marzanny? Chyba nie. Pierwiastek w stali. Miedź, cyn, a cynk. Yy, żelazo? Hmm. Nie wiem. Miłostka. Ha, nie wiem, nie czytałem. Materiał na fotelu. Sky. S, K, A, J. S, K, U, R, A. Ulala. Trudne. Dalej. Zasiada w Izbie Lordów. Lord? Hmm. Sługa? Nie. Zborowski. O Jezus. A, to dobra. Ze Zbrojewiczem mi się pomyliło. Nie wiem. Tomasz. Ty, o, my, a, sy, z, pasuje, ale to nie wiem. Kombatant. O Jezus. Weteran? W, E, T, E, R, A. Co? W, E, T. Nie? Żołnierz? Ż, O, Ł, N, I, E. Nie? Zasila, zasila Wisłę w Dęblinie. Warta? W, A, R, T, A. Nie wiem, nie wiem. Nie bijcie. Yy, na przykład na sto dziesięć metrów przez płotki. Bieg! Uuu, mamy pierwsze, dobra. Bieg. Cyk. Ciernisty krzew o jadalnych owocach. Ogórek? Og, U, R, E, K. Normalnie. Dobra. Żartowałem. Chyba nie. Yy, szesnastowieczny żołnierz na koniu. Kawalerzysta? Nie. Yy, o, husar? O Jezus. Chyba głupiego powiedziałem coś, nie? Trudno. Duszek domowy. Kacperek? K, A, C, P, R. Ja nie udaję. Ja nie udaję głupiego. Przykro. Płaczliwa dolegliwość. Płaczliwa dolegliwość. Yy, alergia? Ale, R, G, I... O kurwa! Teatr muzyczny w stolicy. Roma? R, O, M, A. <gasps> Uuu. Roma. A propos stolicy, ja jestem ze stolicy, słuchajcie, i powiem wam, dzisiaj miałem taką sytuację, jechałem sobie tramwajem yy, i tramwaj się zepsuł, ten co, w sensie to, co gada, nie? Się zepsuło. I yy, jest przystanek Kino Femina i jest przystanek yy, cmentarz tam żydowski chyba, nie? I jedzie sobie tramwaj i mówi yy, ostatnia stacja Cmentarz i ucięło i było od razu ostatnia, następna stacja. Nie, kurwa, jeszcze raz. Jechałem i mówi tak, z głośnika, nie? Następna stacja, cmentarz, Kino Femina. I to jest, to jest żart. To jest śmieszne, jak wiesz, co to jest Kino Femina i co tam jest teraz. Dobra, wracamy dalej. Mydło firmy Sarantis. O kurwa, daj spokój. Australijski półwysep. Wow. Tkanina z Torunia. Nie wiem. Ojcze dyrektorze, co on tam... Co ty tam nosisz? Yy, zeszyt do zapisków notes, ny, o, ty, esy. Wow. Notes. Slay. Yy, gra miłosna Cietrzewi. Kurwa, co? Yy, cofnięcie się wojsk z pola walki. Odwrót. Odwrót. Hell yeah. Zaryzykuję. Yy, indukcyjna kuchnia. Oj, nie. Palnik? K, U. P, nie, no jak? Piek... Hmm. Indukcyjna. Yy, ja wiem, ja wiem. Ta, ta, ta tafla taka, nie? Płyta. P, Ł, Y, T, A. O kurna. Ten odwrót. Mm. Kochany przez fanów. Idol, nie? Ojej, no to nie wiem. To chyba nie płyta jednak. Idol. L, no to ma sens wszystko. Elastan? <laughs> Nie, nie wiem. Opel z Gliwic. Kurna no. Już któryś raz to mam w krzyżówce, nie wiem. Droga w mieście. Ulica. Ulica. Hell yeah. Jestem z miasta. To czuć. I dobra. Zbędny ciężar. Balast. Wiem, że balast. No. Dobra. Yy, czyni nim trening. Mistrz. M, I, S, T, R, Z. Zakończenie wędrówki. Yy, nie wiem. Niccolo Paganini. Skrzypek. S, K, R, Z, Y, P, E, K. Hell yeah. Może kompozytor? K, O, M, P, O, Z, Y, T, E. Dobra. S, K, Ż, E, K. Kajtek i Kokosz. Nie? Chyba nie. Kajtek i... Dobra. Odmiana jabłoni. Mm.
Daj spokój. Zboże na mąkę yy, to jest... Yy, nie owies, nie... Yy, sia, nie siano. <laughs> Pszenica. Albo żyto. Ży, ty, o. Eje, mąka żytnia, jest coś takiego, nie? Żyto, dobra, cyk. Koko? Kajtek i koko? Chyba? Nie? No chyba tak. Cyk. Yy, ma schorowane stawy. Dziadek. <laughs> Bez kitu, tak. Dyzy i a... Ty, e, k. Nie, dobra. Mm. Chorowitek. Nie wiem. Yy, masa z migdałów palonych z cukrem. Oj, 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 pyszne? Nie. Muza poezji miłosnej. Yy, miłość? Nie. Yy, yy, am. Nie amor. Nie wiem. Dobra, dalej. Sta. Nie wiem. Zakończenie wędrówki. Kr kres. Ach. Oczywiście, że kres. Yy, piłki na boisko. Wrzut. Reumatyk. Hell yeah. Reumatyk. Dobra, co to będzie? Siódme. Wyciskane z kogoś. Poty. Jezus. Dziwnie to brzmiało. Yy, <laughs> no. Dobrze, dalej. Odmiana jabłoni. Bolo. Nie, nie wiem. Yy, dobra. Choroba zwierząt afrykańskich. O Jezus, było coś takiego. Odma. Nie, no nie. Dobra. Yy, narzeczonych lub wodna. Yy, przysięga? Nie. Wodna. Fala narzeczonych? Nie. Herbatka ziołowa. Yy, nie wiem. Reklamowa świetlówka. Neon. Yy, pomór jakiś może, ale nie. Star lub gra z kółkiem. Aha. Hula hop? <laughs> Nie wiem. Dobra, y, gra miłosna, cietrzewi, no jakiś to... No cholera. Dobra, no tej tkaniny toruńskiej to nie wiem, chociaż brzmi kurwa ciekawie. Brzmi jak jakaś tajemnica wiary. <clears throat> Narzeczonych lub wodna. <clears throat> Nie wiem. Eee, eee, eee. Dobra, no to to zostawiamy na razie. Mydło firmy Sarantis, kurwa. Australijski półwysep, ojej. Mm. Na koniu. Żołdak jakiś, nie no. Domowy duszek. Kurwa, to wszystko jest takie trudne dla mnie. Jan Giovanni. Piotr. Piotrani? Jan Giovanni. Piotr. Aha. Jakiś Peter, Petrus, P, E, T, R. Giovanni, ale po włosku. Jak będzie? Chyba, bo to chyba o to chodzi, nie? Że Giovanni to Jan po włosku. Piotr, Petreus, nie wiem. Nie wiem. Zasila Wisłę w Dęblinie. Yy... Płaczliwa dolegliwość. Też nie będzie to. Ale Eryk. Nie, no nie. Kombatant na S. Na końcu. Tutaj. Eee... Jasna cholera. Nie wiem. Zborowski, kurwa. No jakąś jedną literę to już jakieś imię się wtryni, no. Liczydło starożytnego Greka. Kości? Hmm. Materiał na fotelu. Skóra to nie będzie. Hmm, pierwiastek w stali. Kurwa. Jakiś m, om, kom, dom. Nie wiem. Rzucenie kamienia do wody. Co jest to? To jest dziwne strasznie. Ni. Nie wiem, dobra, trudne słowa. Jest, mamy ich dużo, więc może się yy, da radę. Dobra. Nie wiem, zaczynamy od góry. Abak. Yy. Hmm. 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 Aby, ak. Nie, dobrze. Eee. Aby, aky, aby, aky. Kurwa, no to będzie któryś z tych. Ale moja intuicja mi nie podpowiada niestety. Które. Dobra, no to dalej. Arko. Kurwa, to też będzie któreś z tych. Aryk. O. Chyba że gdzieś indziej pasuje. No nie, no będzie tu. Kur... No, o, grylarz. Ciekawe, ciekawe. Grylarzy. Tu pasuje. Moja intuicja dalej cichutko, bo tu kurwa nic nie ma, to jest problem. Yy, jeszcze raz, grylarz, dobra, gr, gr, gr. Yy, O, tu. Grylasz, to brzmi cukierniczo, no. Niech będzie. Kurwa, no nie wiem, jakiś lobo. E, co to jest? Nieistnienie, nicość. Niebyt. Lobo, okej. O nie, a nie, dobra, zgadza się. Niebyt. Cyk. <laughs> Choroba zwierząt afrykańskich. Problematycznie to wygląda. No dobra. Yy, okej, grylasz się udało. York. J, O, R, K. Kurwa mać, też tu pasuje, no ale to nie może być wszystko tutaj. Gdzie jeszcze te cztero, czteroliterowe? Um. I oryky. No niby tu może, no ale... Nie, no to bym wiedział. J, J, oryky. J, no nie. A, tu jeszcze. J, oryky. Aha, czyli mamy kolejne. I też Arko, Abak. No nie wiem, Abak może. A tu jakiś York. Kur... Łzotok. O ja pierdolę. Dobra. Ale dobra, to nam dużo da, bo teraz tutaj możemy na O się kończy Arko. Cyk. No jestem mądry, nie? Pyk. I tu będzie, no albo Abak, albo York dalej, dobra. A, B, A, to, to będzie K, a jak będzie York, to będzie K. No oba mają sens. Ngana. Ngana, dobra. E, narzeczonych lub wodna. E, wola? Wola narzeczonych? Wola wodna? Nie no, niebyt w trudnych słowach, co za strata. No, trudno. Par. Trzy literki. Mogło się gdzieś przypadkiem wpisać. A mogło nie, ale były jakieś, tu byli trzyliterowe. Par, par. Kurwa, czemu tu nic nie ma? Rajtar. Tal jeszcze, tal i par. Kurwa, no nie wiem. Yy, dobra, rajtar, gdzie to będzie? Yy, tu nie. Mm, mm, mm. Ej, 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 kochani, kochani, no musicie mi pomóc, no. Samemu to tak trudno. Ty, bez kitu. A, tu, ry, a, j, t, a, ry. Dobra, cyk. To nawet to tak brzmi wojowo tutaj z szesnastego wieku. Rajtarzy jadą. Ej, dobra. Na par. Pyk. Na par. Muza miłosnej poezji. R. Para, kurwa mać. Oczywiście. Za chuja nie wiem, co tu będzie. Za cholerę, no. Nie wiem, nie wiem. Era, erago? Erato? Erato, no może.
Nie wiem. Yy, ognisko? Nie. Duszek domowy? Ja to mam wiedzieć? O, tu będzie. O, jest. Półwysep Australijski. York. Pyk. Cyk. I teraz y, abak idzie tutaj. Pyk. A, B, A, K. Zajebiście. I teraz te... O, sorry. I teraz te trzy literowe skurwysyny wpiszemy sobie, w sensie, że słowa, nie że wy. Wpiszemy sobie tu. P, A, R i ty, ale no to... To sobie pomogłem, nie? Partal, partal, no i chuj. Dobra, ale Zborowski. Yy, Tomek odpada, Tomasz nie. Ty, jakie są męskie słowa z K w środku? Yy. Koknrad. <laughs> Nie. Yy... Nie wiem, a wrzucenie kamienia? Nie, no nie, nie będę wiedział. Materiał na fotelu, co to może być? A... Obicie, o, O, B, I, C, I, E. Zajebiście. Obicie. Może być też mordy. Ha! <clears throat> Zasila Wisłę w Dęblinie. Z. Jakie są rzeki w Polsce? Gdybym to ja wiedział. Gdybym to ja wiedział, to ja bym to wpisał. Kombatant. Hmm. Nie wiem. Ciernisty krzew. Agrest. A, G, R, E, S, T. To jest agrest. I. Ero. Piero. Dobra. Piero, normalnie. Kombatant. Hmm, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, tutaj duszek domowy. Skrzat. O kurwa, dobra. Erato, no dobra, okej. Star lub gra z kółkiem. Cholera. Ringo. Ringo. Nie wiem, o co chodzi Ringo Starr. Może się dowiem. Yy, tkanina z Torunia. Elana, no ale to taki klub jest chyba, nie? A nie tkanina. Już ktoś tam wie, to nazwy kurwa klubów sportowych to czasem są pokręcone. Gra miłosna cietrzewi. To... Nie będzie tego w trudnych słowach? Hmm. Nie wiem. Indukcyjna. No nie płyta. No to się zgadza. A co to jest? Antonim skromności. O, to przegapiłem. Butta. Astra, Opel z Gliwic. Nie wiem czemu, ale... The more you know. Yy...
Hmm. Dobra, dobra. Rzucanie kamienia do wody. Czemu istnieje słowo na to? Czemu to jest czynność, która uzyskała określenie na siebie? Głupie to jest mega. Dobra. Miłostka. Jakaś nowela? Mm. Cholerka. Nie wiem, nie wiem. Zasila Wisłę. Y, Piz, Paz. Hm. Zborowski. Nie Kazimierz, nie Tadeusz. Janusz. Nie Damian. Kostek, Konstanty. Adrian, Piotr. Yy, Szymon, Adam. Lipa jest, lipa, kochanie, lipa. Dobra, no wypełniamy. Może coś nam to przyjdzie. jeden, P. Wy mi czytajcie, ja będę wpisywał, co? Ha, ha, ha. R, dwa, trzy, A, cztery. <clears throat> Nie wiem, pięć, O, cztery. Dalej szukamy cztery. cztery W. Brawo! sześć, widziałem. Nadar? Napar. Dobra, P. Ja to tak piszę czasem, wiecie. siedem A. osiem. osiem, osiem T. Ej, dobrzy jesteśmy na razie, dobra. dziewięć. Nie mamy. dziesięć. Z. jedenaście. Chyba nie było. A było. Y. Mówicie Y czy Y? Dajcie znać. dwanaście. N jak najazd. Nie wiem. trzynaście. A. czternaście. Nie mamy. piętnaście. R. R jak rura. szesnaście. Z. siedemnaście. U. osiemnaście. D. dziewiętnaście.
Nie widzę. A ja widzę, nie widzę. Gdzie jest dziewiętnaście? O, ny. Jak niania. dwadzieścia. Brrr. Cholera, ale to ciężko. Ciężko idzie teraz, wiecie? I, dobra. dwadzieścia jeden. Nie ma. dwadzieścia dwa. Nie ma. dwadzieścia trzy. S. dwadzieścia cztery. T. dwadzieścia pięć. E. dwadzieścia sześć. C. C jak cymbał. I dobra, i dwadzieścia siedem. Z. Ty, a gdzie jest dwadzieścia cztery? Bo ja wpisałem to i nie wiem, co za litera. T. Dobra. T. Okej. Wstecz. Okej, czyli już pewnie wiemy, że dwadzieścia dwa będzie W, ale zróbmy od początku. Prawo, pat, szy, dziewięć R, wieprz, skurwysyny. Dobra, dwadzieścia dwa W faktycznie. Wieprz, a tutaj kombatant wia... Serio nie wiem. Okej. Dobra. Prawo patrzy na przód. czternaście P. P. Dobra, i teraz wiemy w takim razie, że tu będzie par. Tu będzie tal. A, był taki ten szachista. I, dobra. I patrzy na P. Przód. Dobra, zobaczmy. Miostka. Lir. Olira. Klira. Nie wiem. Dobra, wrzucanie y, top. Uto. Nie. Teraz mam płaczliwą dolegliwość z tego, jakie to jest głupie. Cewka indukcyjna? Jest coś takiego? Toki? A. Elan? Uj. Niech będzie. I tak to już nam nic nie da. Elana. Niech będzie. Może. Kombatant. Wia... Zborowski, kurwa.
Dickens. Nie wiem. Yy, dobra. Yy, prawo patrzy na przód, nie wstecz. dwadzieścia jeden E. Chyba wpisałem jakoś, nie? Przypadkiem. Tu, cewka, no. Yy, no ta. Dobra, i teraz tak. No mamy dwa słowa, których nie mamy. Więc można coś wymyślić śmiesznego. Wiarus. To może nawet, to może nawet prawda, ale nie wiem. I k... Niko... N, I, K, O, D, E. Nikoś. Kurwa, śmieszny żart chciałem. Czereśnie. W ogóle patrzcie, żart na koniec. Wyobraźcie sobie rozmowę takich starszych babci, na przykład jednej twojej babci i drugiej, drugiej twojej babci. Patrzcie, mówi tak na przykład, nie? Ej, widziałaś yy, najnowszych trzystu? A ona mówi, co ty mówisz? Grażyna, ja, tam się zabijają, ja nie oglądam takich rzeczy, nie? A ta pierwsza, Halina, mówi, gdzie się zabijają? trzystu panoramicznych.